Dr Marek Dietl, prezes Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Witam pana prezesa, witam pana doktora.
Dzień dobry.
Ten uśmiech, panie doktorze, to ja rozumiem, że to te sukcesy i te wzrosty na giełdach światowych.
No, na giełdach światowych rzeczywiście bardzo dużo się dzieje. Taki najważniejszy indeks światowy S&P 500, 18% w dół, ale jeśli weźmiemy jeszcze spółki technologiczne, te, które były wprowadzane z portfeli funduszy Venture Capital, to już 53% minus, więc widzimy olbrzymią zmianę nastrojów na giełdach związane z zacieśnianiem polityki pieniężnej i z pewnym takim pękaniem, wolnym pękaniem czy uchodzeniem powietrza z spółek technologicznych, które były gwiazdami przez ostatnie 10-12 lat. Z kolei na naszej giełdzie bardzo zmiennie, dużo się dzieje. Jesteśmy takim domem dla spółek z Ukrainy. Indeks MSCI Ukraine, obrazujący zmiany kursów akcji spółek z naszego wschodniego sąsiada, w 75% składał się właśnie ze spółek notowanych u nas. No, te spółki są ze względu na wojnę bardzo mocno przecenione. Też niektóre nasi emitenci inwestowali mocno na Ukrainie. Tu też są przeceny, ale przede wszystkim spółki podążają w ślad tych innych dużych giełd.
Jak długo te spadki potrwają? Można to przewidzieć, czy to jest jak wróżenie z fusów?
Mniej więcej tak długo, jak będzie trwała wojna na Ukrainie, <laughs> czyli jest taki moment odejścia od aktywów ryzykownych na rzecz takich bezpieczniejszych, a po czym nagle pewnego dnia, kiedy, miejmy nadzieję, Ukraina zwycięży w tej wojnie obronnej przeciwko Rosji, nagle się okaże, że jesteśmy bardzo entuzjastyczni i wszystko, co kosztowało do tej pory 100, będzie nagle kosztowało 200, więc trudno po prostu przewidzieć tą dynamikę geopolityczną, która jest najważniejszym czynnikiem dla naszej giełdy.
Spotkał się pan już z taką tezą, że COVID, który był problemem światowym, nie pogrążył tak bardzo gospodarki jak mała lokalna wojna na Ukrainie?
Tu się zbiegły dwie rzeczy. Zbiegło się wojna na Ukrainie, która jest dużym konfliktem zbrojnym, jednym z największych w historii powstania, od kiedy powstało ONZ. Ale drugi element to jest też zacieśnianie polityki monetarnej w związku z inflacją. Przyzwyczailiśmy się do bardzo niskiej inflacji przed ostatnie 10 ponad lat, a teraz jest to zupełna, zupełna zmiana i jak rosną stopy procentowe, obligacje czy inne instrumenty o mniejszym ryzyku dostarczają dużo lepszych zwrotów i stają się mocną konkurencją dla akcji.
To dobry moment i czas na to, żeby wprowadzić coś na wzór obligacji wojennych?
No, tu przechodzimy do innego tematu, jak finansować wydatki zbrojeniowe Polski. Już znamy deklarację, że ponad 3% PKB planujemy wydawać. I rzeczywiście jednym z taką kanwą mogą być obligacje wojenne, chociaż dla mnie istotniejsze jest Jak te pieniądze, które w jakiś sposób zbierzemy, będą wydane? Czy wydamy je na zakup po prostu sprzętu gotowego i dostosowanie go do polskiej armii, czy dzięki tym wydatkom zbrojeniowym będziemy pobudzać konkurencyjność naszej gospodarki?
Czyli mówiąc wprost, ściągniemy sobie sprzęt, który będziemy produkować tu na miejscu.
No, albo udoskonalać. Znaczy, zobaczmy, co robi Izrael, prawda? Kupuje mnóstwo sprzętu amerykańskiego, ale go doskonali. Do tego ma laboratoria wojskowe, które się specjalizują w tym tak zwanym dual use, czyli podwójnym zastosowaniu cywilnym i wojskowym. I innowacje ze sfery wojskowej bardzo szybko trafiają do cywila i są podstawą do tworzenia się bardzo konkurencyjnych firm. Tajwan z kolei stał się bardzo ważnym dostawcą dla przemysłu zbrojeniowego amerykańskiego. Przez to zagwarantował sobie w cudzysłowie, czy zainteresował administrację amerykańską, żeby bronić Tajwanu, skoro są tak ważnymi dostawcami. Od właściwie 2018 roku podjął też szereg takich prac nad udoskonalaniem sprzętu amerykańskiego, który jest dostarczany na Tajwan. Tak jak widzimy, wydatki zbrojeniowe wydatkom zbrojeniowym nierówne. Jedne wspierają konkurencyjność gospodarki i rozwój gospodarczy, a inne są tylko przełożeniem pieniędzy z sfery cywilnej.
Izrael i Tajwan, dwa państwa nie będące w Europie, to Europa przespała swoją szansę, czy Europa po prostu była na tyle spokojna tym, że kupujesz akcje, one ci tam będą gdzieś tam jakoś rosły, inwestujesz sobie w polisy na życie, do tego wszystkiego masz jeszcze jakiś program emerytalny, no i tak generalnie po prostu się bogacimy, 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 żyjemy długo, szczęśliwie, etc.
Europa przede wszystkim postawiła na państwo dobrobytu i w tym modelu państwa dobrobytu wydatki na zbrojenia wydają się takimi zmarnotrawionymi. Lepiej może je przeznaczyć na jakieś cele społeczne, na służbę zdrowia i to poprawianie jakości życia.
Na służbę zdrowia na przykład, tak.
Kraje, które są permanentnie zagrożone, jak Izrael czy Tajwan, muszą znaleźć swój sposób na to, żeby mieć mocne gospodarki i muszą znaleźć sposób na finansowanie wydatków zbrojeniowych. I rzeczywiście bogactwo świata przesuwa się w kierunku tych firm i tych technologii, które dostarczają na potrzeby przemysłu zbrojeniowego, niekoniecznie są samym producentem tego sprzętu, ale przynajmniej są ważnymi dostawcami. Na każdej wojnie są ci, którzy tracą i tutaj z dużym smutkiem i takim współczuciem patrzymy na ofiary wojny, ale są też tacy, którzy się na wojnie bogacą.
Panie doktorze, ale wie pan, to nie od dziś, nie od wczoraj funkcjonuje takie określenie, że wojna jest najlepszym biznesem, jaki ktokolwiek kiedykolwiek wymyślił.
Tak, jeśli jest się do tego przygotowanym. Widzimy, że ci, którzy mają swoje technologie zbrojeniowe, w tej chwili przeżywają taki renesans tych biznesów i widzimy też w Polsce, mamy bardzo dobre firmy zbrojeniowe, wielkie kontrakty też na Ukrainie i rzeczywiście jest taka możliwość, żeby budować zamożność w oparciu o technologie wojskowe, ale one muszą być potem wykorzystywane też cywilnie. No i nie bez znaczenia jest to, na ile wartości dodanej możemy włożyć do tego sprzętu zbrojeniowego, który tworzymy.
To zakładając, że udaje się dzięki obligacjom wojennym ściągnąć z rynku trochę grosza. Spada inflacja, automatycznie czy nie?
No, wydatki zbrojeniowe i inflacja to są, może nie ma takiego bezpośredniego związku, natomiast rzeczywiście obligacje wojenne to już jest związek, bo na czym polega cała sztuka z podnoszeniem stóp procentowych, to żeby zachęcić nas do oszczędzania. Czy to w obligacjach wojennych, czy w jakiś inny sposób, czyli powinniśmy brać mniej kredytów, żeby opanowywać inflację, bo to są wyższe stopy procentowe i więcej oszczędzać. Jeśli do tego z pobudek innych niż tylko analiza ryzyko, zwrot byśmy kupowali obligacje wojenne, żeby móc się zwiększyć szanse do zbrojenia Polski, to wtedy rzeczywiście ograniczymy inflację.
Czyli tak, inflacja spada, to jest pierwsze. Po wtóre, budujemy nowe zakłady, rozwijamy funkcjonujące.
Tak? A przede wszystkim może te, które już funkcjonują, zwiększamy ich skalę.
Po następne, utrzymujemy miejsca pracy, tworzymy nowe.
Tak? A najlepiej, żeby tak jak to zrobiła Turcja, która zaimportowała mnóstwo specjalistów od przemysłu zbrojeniowego, chociażby z Ukrainy, żeby pozyskiwać do tych inżynierów z całego świata, żeby można było szybko wytworzyć bardzo konkurencyjne uzbrojenie, a do tego w tych laboratoriach powinny powstawać rzeczy też potrzebne cywilom.
Czyli mamy tutaj bajraktary, tak? Ściągamy technologię, kupujemy bajraktary, serwisujemy, stajemy się filią turecką?
Jeszcze lepiej, żebyśmy chociażby we wspomnianym już WB Electronics, żebyśmy rozwijali nasze technologie dronowe i w tym też nie jesteśmy całkiem dobrzy i starali się to, co robimy, w to, co inwestujemy, czy to pieniądze państwowe, czy prywatne, żeby od razu było nastawione na eksport, żeby z jednej strony pierwszym referencyjnym klientem była polska armia, ale z drugiej strony, żeby to było konkurencyjne na świecie, bo widzimy, że ta wojna jest niezwykle zglobalizowana, jest to też wojna technologiczna, gdzie rosyjska technologia, która słabo się globalizowała, nie znajdowała zbyt wielu nabywców, jest skonfrontowana z technologiami globalnymi, które znajdowały nabywców, które były dużo bardziej konkurencyjne, dużo bardziej wysublimowane, dużo bardziej niezawodne i widać, że pod względem technologicznym ten sprzęt, który jest dostarczany Ukrainie, przewyższa sprzęt rosyjski.
Jest pan zaskoczony tym?
Trochę tak. Rosja wydawało mi się, że ma wciąż jednak bardzo długie tradycje, jeszcze zimnowojenne, budowania uzbrojenia i dopiero niedawno zostałem uświadomiony, że właściwie te najlepsze ośrodki badawczo-rozwojowe z okresu zimnej wojny to były na Ukrainie i właściwie to Ukraina była tym miejscem, gdzie najwięcej myśli technicznej związanej z obronnością powstało, a ta rosyjska, odtworzona już bez tej takiej bliskiej współpracy z Ukrainą, okazała się dość zawodna, no i pewnie też system korupcyjny sprawił, że nawet dobre pomysły inżynierów przełożyły się na słabo działający sprzęt wojskowy.
Inżynierowie inżynierowymi, <laughs> inżynierami, ale tu jeszcze aspekt ludzki, że po prostu ten sprzęt został, jak również nakłady na ten sprzęt <laughs> rozkradziony.
Dokładnie. To jest przywara taka instytucjonalna. Niestety braku korupcji i rozsądnych zakupów nie da się zadekretować, nawet dekretem prezydenta Putina, i stąd też są ważne te instytucje, są instytucje nieformalne, czy rzeczywiście chcemy się nastawiać na jakość i uczciwość.
6 pakietów sankcji na Rosję zostało już przez Unię Europejską wprowadzonych. Ponoć siódmego nie będzie, przynajmniej na razie.
No, te sankcje, powiedzmy, nie wyrządziły jeszcze takich drastycznych szkód rosyjskiej gospodarce, bo z drugiej strony są rosnące ceny surowców energetycznych, na czym Rosja zarabia. Natomiast one tak kropelkowo rzeczywiście ograniczają możliwości ekspansji gospodarki rosyjskiej, a przede wszystkim blokada dostępu do technologii wydobywczych czy wojskowych powoduje taką wolną erozję, natomiast wciąż jeśli porównujemy skutki gospodarcze, to dla Ukrainy wojna jest absolutnie tragiczna, dla Rosji jest na razie utrudnieniem działalności, więc na pewno warto było, żeby Unia Europejska się mocniej zaangażowała w sankcje.
Panie prezesie, takiego kursu rubla to nie było co najmniej od 5 lat. Co najmniej.
No, tylko pamiętajmy o tym, że handel rublem jest dość ograniczony, bo ktoś, kto ma rubla i jest podmiotem zagranicznym, nie może go sprzedawać, a ktoś jest podmiotem krajowym i ma waluty obce, czyli eksporterzy surowców energetycznych, głównie 85% muszą od razu wymieniać na rubla, więc jak się dowolnie wymyśli sztuczny rynek, to można uzyskać też sztuczny kurs rubla. Natomiast gdyby uwolnić i dać każdemu możliwość sprzedania rubli, to myślę, że ta cena by się długo nie utrzymała.
Są oczekiwania, że gospodarka rosyjska się wywróci.
No, to nie wygląda tak, żeby się miała przewracać. Jest mnóstwo niedogodności dla ludzi, pewne trudności z serwisowaniem sprzętu, natomiast to jest powolna erozja, a nie tak, że Unia Europejska podłożyła nogę Putinowi i on się musi po prostu przewrócić. Raczej to jest taka powolna erozja i pogrążanie się tej gospodarki w ujemnym wzroście gospodarczym. Natomiast to będzie jeszcze trwało.
Ile?
No,
Ile i czym się zakończy na koniec?
wydaje się, że klucz do tego wbrew pozorom nie trzyma ani Europa, ani Stany Zjednoczone. Klucz do tej zagadki trzyma Arabia Saudyjska i kraje zrzeszone w tym podstawowym OPEC. Jeśli one będą zwiększać wydobycie ropy i innych surowców energetycznych, tak jak kiedyś próbowali pogrążyć gaz i ropę łupkową w Stanach Zjednoczonych poprzez bardzo duże wydobycie, wciąż mają możliwości zwiększenia wydobycia i pogrążenia gospodarki rosyjskiej. No, na razie nie mamy jeszcze twardej deklaracji z ich strony, że takie zwiększenie wydobycia nastąpi.
Marek Dietl, prezes Giełdy Papierów Wartościowych. Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.